Cześć, witam Was. Dzisiaj chciałabym Was zaprosić serdecznie do wspólnego przygotowania razem ze mną czegoś takiego. Mam nadzieję, że wygląda smacznie. Jest to taka niby owsianka, może żytnianka, bo jest ona zrobiona z płatków żytnich w moim przypadku, ale też nie wiem, czy można to zakwalifikować do owsianek, dlatego że nie ma tutaj żadnego jogurtu, kefiru, a jest za to biały serek, który ma w sobie sporo białka. Ja jakoś za bardzo nie przepadam za owsiankami takimi tradycyjnymi, ale tą bardzo, bardzo lubię. Mamy tutaj pierwszą warstwę składającą się z płatków żytnich i z rodzynek. Następnie jest warstwa serka twarogowego z wiórkami kokosowymi. No i na wierzchu, tak jak widzicie, są jeszcze owoce, które są posypane cynamonem. Jest ona do tego dość mocno schłodzona, dlatego też myślę, że świetnie nada się właśnie w takiej porze, jaka jest teraz, jako takie chłodne, fajne, orzeźwiające śniadanie. Ewentualnie jako drugie śniadanie. Nie wymaga też jakiegoś tam, wiecie, długiego czasu przygotowywania. Częściowo można ją przygotować sobie wieczorem, a później dokończyć po prostu to przygotowanie rano. Zachęcam Was gorąco do wykonania sobie razem ze mną takiej właśnie, powiedzmy, że owsianki. No i co? Zapraszam Was jak zwykle do oglądania.
A zaczynamy sobie od tego, że po prostu na gazie stawiamy sobie wodę. Dodajemy sobie tutaj płatki. Dodajemy sobie też rodzynki, żeby one fajnie tak napęczniały. No i gotujemy sobie przez kilka minutek, nie tak długo, nasze płatki. Można w tym momencie przykryć, żeby ta woda się szybciej zagotowała, ale ja nie widzę potrzeby. I tak to w miarę szybko się zrobi. No i teraz, tak jak widzicie, płatki już się gotują. Jeszcze chwilkę niech się tutaj pogotują, żeby sobie w miarę napęczniały, a później odstawię je pod przykryciem na całą noc, żeby sobie tę wodę wciągnęły. No i wrócimy sobie do dalszych przygotowań rano. No i teraz mamy już rano, więc wracamy do naszej owsianki. Tak wygląda moja owsianka, tak jak widzicie, te płatki żytnie i rodzynki fajnie wciągnęły sobie wodę. Rodzynki tak fajnie się tą wodą napuszyły, będą naprawdę przepyszne. No i teraz możemy się zabrać za dalsze przygotowania. Do twarożku dolewamy sobie stopniowo wodę, tak żeby miał po prostu taką konsystencję, jaka nam będzie odpowiadała. I rozrabiamy go sobie z tą wodą widelcem w moim przypadku. Można to zmielić blenderem, ale ja tutaj nie widzę potrzeby. Jeszcze trochę wody.
Dodaję sobie tutaj teraz wiórki kokosowe. Teraz przy pomocy wagi odmierzam sobie tutaj stewię, tak żebym nie przeholowała z nią. Dobra, wystarczy. No i chyba jest jeszcze trochę zbyt gęsty. To dodam sobie trochę wody. I teraz wszystko to sobie znowu mieszam. Tak jak mówiłam, możecie to sobie zblenderować, jeśli Wam przeszkadzają te takie serkowe grudki, ale mnie one nie przeszkadzają, przecierpię je. Do naczynia, w którym będziemy jeść naszą owsiankę, ja tutaj sobie do miseczki przekładamy nasze płatki owsiane z rodzynkami. Na tę warstwę płatków z rodzynkami dajemy sobie naszą masę twarogową. Kroimy sobie teraz nasze owoce i układamy, jak się nam podoba, na naszej warstwie twarogowej. Tak przygotowaną owsiankę wkładam sobie w tej chwili do zamrażarki na dosłownie 15-20 minut, po to, żeby ona po prostu była mocno schłodzona. Jeżeli nie lubicie takich mocno schłodzonych, no to tego nie róbcie, pomińcie to, albo możecie wstawić ją do lodówki. Ja wstawiam po prostu do zamrażarki, lubię takie mocno schłodzone, zwłaszcza w takim okresie, jak jest teraz. Możecie w tej chwili, jeśli robicie sobie taką owsiankę na śniadanie, iść na przykład, nie wiem, ubrać się, umalować, zrobić cokolwiek. I ona sobie wtedy dojdzie w zamrażarce. Wtedy jeszcze swoją udekoruję sobie cynamonem i naprawdę przepyszne śniadanie. Dobra, lecę z nią do zamrażarki.